Hejka, witam Was w kolejnym odcinku negatywnymi myślami, gdy mamy z tym problem i chcemy się go pozbyć, albo gdy one już do nas przyjdą, bardziej tak jednorazowo i po prostu też chcemy, żeby one przestały nas dominować, można tak <laughs> powiedzieć. Od razu chcę wspomnieć, że jeżeli jakiś sposób się u Ciebie nie sprawdzi, to nie znaczy, że jesteś beznadziejnym przypadkiem, któremu nic nie pomoże. Tylko są dwie opcje. Pierwsza, ten dany sposób nie jest dla Ciebie. Druga, za krótko testowałaś daną metodę i po prostu ona jeszcze nie miała okazji zadziałać. Ja bym testowała tak od miesiąca do trzech miesięcy, bo w tym przedziale czasu powinny się pojawić jakieś efekty. Też metody, które tutaj powiem, to na pewno nie są wszystkie metody. Wydaje mi się, że jakby pogrzebać na internecie albo posłuchać innych ludzi, którzy mają też jakieś własne doświadczenia i pewnie jakieś własne sposoby, to możecie znaleźć więcej metod. Ja tutaj dla Was przygotowałam sześć propozycji. I pierwsza z nich, jeśli masz naprawdę duży i mocny problem z takimi negatywnymi myślami i czujesz, że nie dajesz sobie z nimi rady, no to terapia lub wizyta u psychologa, który z Tobą porozmawia i ewentualnie wytłumaczy Ci co dalej, może być najlepszą opcją, ponieważ, ponieważ jeśli to już jest naprawdę tak mocne, że nas paraliżuje i dosłownie burzy to nam nasze życie, no to wydaje mi się, że najlepszą opcją tutaj będzie pójście do kogoś, kto nam pomoże, no bo my sami możemy mieć bardzo ciężko wyjść z tego problemu. Nie mówię, że to jest niemożliwe, bo też nie chcę tutaj demotywować kogokolwiek, kto na przykład nie ma możliwości pójść na terapię i to samemu też jest to możliwe, ale może to być po prostu trudniejsze. Drugi sposób, który może naprawdę pomóc, to przelewanie myśli. Najlepiej na papier, do journala, bo pisanie jest dla nas bardziej angażujące i nie dość, że pozbędziemy się tych myśli, to będziemy mieli okazję takiego wyciszenia się, ale tak naprawdę możesz też to zrobić w notatkach na telefonie. I to z tym telefonem to jest fajna opcja, jak jesteśmy w miejscu, gdzie nie możemy pisać albo nie mamy przy sobie journala, a no nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy gdzieś tam nas znajdą jakieś negatywne myśli, w szczególności jak zaczynamy dopiero nad tym pracować, no to one mogą się pojawiać jeszcze, jeszcze częściej, więc e, no też można je przelać do telefonu, gdzieś tam zapisać sobie na notatkach, a później usunąć, bo po prostu takie przelewanie myśli tych negatywnych gdziekolwiek jest po prostu lepsze niż trzymanie jej w sobie i męczenie się z nią. Bo to działa trochę jak z emocjami. Jeśli zamiast przepracować sobie daną emocję, można powiedzieć, pozbyć się, się jej w jakiś sposób, no to będziemy się tylko jeszcze bardziej męczyć, jeśli będziemy trzymać te emocje w sobie i udawać, że ich nie ma. Więc tak samo można powiedzieć, działa to przy negatywnych myślach, takie przelanie ich może by-, być bardzo dużą ulgą i może sprawić, że dana myśl po prostu już nie będzie nas atakować.
I też tak naprawdę może tutaj zadziałać, nie wiem, nagranie głosówki do koleżanki albo nagranie głosówki do na przykład swojego konta. Na Messengerze chyba da się, da się nagrywać głosówki do samego siebie, przynajmniej pamiętam, że kiedyś się dało, bo głównie chodzi o to, żeby po prostu tę myśl przelać gdzieś i się tak można powiedzieć jej pozbyć, trochę się wygadać, nawet jak mamy się wygadać samemu sobie, niż trzymać ją w sobie i się z nią męczyć. Trzecia rzecz, która może pomóc, to po prostu wyciszenie się, wejście w taki stan medytacji, może nawet zrobienie jakiejś prowadzonej medytacji, jak wolisz, na uspokojenie myśli czy coś takiego. Chodzi o to, żeby uspokoić swój organizm, bo często taki spokojny, zrelaksowany organizm równa się spokojny umysł. I jeśli chodzi o medytację, to tutaj też po prostu skupienie się na swoim ciele i na swoim oddechu sprawi, że nie będziemy mieli miejsca w głowie na te negatywne myśli, bo po prostu będziemy myśleć o tym, żeby rozluźnić, nie wiem, lewą nogę, prawą rękę, żeby wziąć spokojny wdech, spokojny wydech i po prostu przez to, że będziemy tak skupione na tym, co się dzieje w naszym ciele, możemy nie mieć też czasu myśleć negatywnie, więc to też może tutaj właśnie pod tym względem pomóc. Czwarta rzecz to afirmacje, czyli gdy pojawią się negatywne myśli w Twojej głowie i złapiesz się na tym, że ona już się pojawiła, ta myśl i że już jest w tej głowie, to od razu powtarzasz kilka przeciwnych afirmacji. W ten sposób pracujesz też nad swoją podświadomością i uczysz jej nowego sposobu myślenia. Więc tutaj mamy kilka plusów w jednym. Piąty punkt to zagłuszenie. I nie do końca to polecam, bo to nie zawsze działa, ale czasami potrafimy potęgować te myśli, bo kisimy je w sobie. I to zagłuszenie może zadziałać jak, tak, zadziałać jak taki szybki ratunek, gdy już naprawdę nie mamy czasu sobie tej myśli przeboleć albo je gdzieś przelać nawet w formie notatki na telefonie. No to zagłuszenie na przykład jakąś ulubioną, wesołą muzyką, która poprawi nam nastrój, może pomóc. Tylko tutaj jest to opcja chwilowa i jak wybierzemy tą opcję, to później, gdy już będziemy mieli przestrzeń na przepracowanie sobie ewentualnie tej myśli, trzeba do niej wrócić i trzeba ją przepracować, bo jeśli my ją zagłuszymy i będziemy ją ciągle zagłuszać i o niej będziemy starali się zapomnieć, to ona może nas w końcu walnąć kilka razy mocniej do tego stopnia, że nie będziemy już w stanie jej zagłuszyć, a praca nad nią będzie bardzo ciężka, bo ta myśl z takiego, dajmy na to, małej czarnej kropeczki, z takiej małej czarnej kropeczki zrobi się ogromną, dużą kropką. I szósty, ostatni punkt to spanko. I to działa u bardzo małej ilości osób, ale nie byłabym sobą, gdybym nie dodała tutaj spanka, bo jeśli słuchacie mnie dłużej, to wiecie, że spanie w moim życiu działa na wszystko, więc ja bym po prostu nie była sobą, jakbym nie dała tutaj spania. Możecie sprawdzić, czy u Was też to zadziała, no ale niestety z doświadczenia wiem, że spanko pomaga bardzo małej ilości osób, bo często też jak mamy te w ogóle takie negatywne myśli i tego chomika w głowie, który nam biega w kołowrotku, no to nawet nie potrafimy zasnąć, więc no, to zależy od Was. I chcę Wam tutaj też powiedzieć trochę mojej historii, opowiedzieć Wam trochę, jak ja sobie radzę z takimi negatywnymi myślami, jak to wygląda u mnie, żeby podać Wam jakiś e, żywy przykład. I opowiem Wam o sytuacji, która ostatnio się wydarzyła w mojej pracy. Ostatnio miałam bardzo okropny dzień, ale to naprawdę okropny. Do tego stopnia, że skończyłam w kiblu rycząc i nie wiem, czy przy okazji w ogóle nie miałam ataku paniki, że to nie był tylko zwykły płacz, bo czułam się jak przy moich atakach, ale nigdy nie miałam ataku w takiej sytuacji, więc nazwijmy to po prostu płaczem ze stresu. Ten dzień to był mój pierwszy dzień, gdzie ja byłam sama na zmianie. I totalnie nic mi nie poszło tak, jak powinno. Dzięki Bogu tylko, że mi to jedzenie wyszło, czyli to, co jest najważniejsze, ten produkt, bo tak to bym naprawdę zepsuła wszystko i nie wyrobiłam się z niczym. Był okropny syf, którego nie potrafiłam ogarnąć. Do tego prawie jeszcze zepsułam około sześć kilo ciasta. No po prostu okropny dzień i wolę udawać, że on się nigdy nie wydarzył i chciałabym, żeby się nigdy nie wydarzył. I myśli wokół tego dnia dręczyły mnie, choć bardziej bym powiedziała, że próbowały mnie dręczyć, no bo przez to, że ja wiem, jak nad tym pracować, to nie udało im się przejąć kontroli w mojej głowie. No ale średnio raz na pół godziny one ponawiały atak, więc ciągle te myśli mnie tak uderzały, bo nie miałam też czasu w tej pracy, przez to, że tam było tyle rzeczy, które poszło nie tak i które ja musiałam naprawić, zanim skończę zmianę, to też nie było czasu zająć się tymi myślami, więc przede wszystkim właśnie tutaj mi pomogło to takie zagłuszanie. Ja po prostu jak one się pojawiały, to ja je zagłuszałam czymś innym oraz też wtedy po prostu pracowałam, więc ja nie miałam czasu na te myśli, bo byłam skupiona na tym, żeby możliwie jak najlepiej ogarnąć to wszystko, co już zepsułam. I coś, co mi też zawsze pomaga w takich sytuacjach, że coś się po prostu stało, na przykład z naszej winy, to pomaga mi bardzo uświadomienie sobie, że to już się wydarzyło, a moje zadręczanie się nic nie zmieni oprócz tego, że będę psuła sobie humor. No bo od narzekania nie cofnę się w czasie i nie naprawię tego, nie dam rady nic zmienić, więc to jest takie myślenie, które mnie zawsze uspokaja, bo ono mi pozwala tak wrócić do tego, co jest tu i teraz, na zasadzie, że wiecie, nie cofnę się w czasie, zjebałam, mówi się trudno, muszę skupić się na tym, co jest teraz, czyli czy ja mogę to naprawić, czy ja mogę coś zmienić. Jeśli mogę to naprawić, okej, no to, to naprawiam najszybciej jak mogę. Jeśli nie mogę tego naprawić, nie mogę już nic zmienić, no to muszę się z tym pogodzić i po prostu no, żyć z tym dalej, bo no, nie cofnę się w czasie, tak jak mówię, nie zmienię tego. No i jak po tej pracy wróciłam w końcu do domu, to ja od razu położyłam się do łóżka. Najpierw oczywiście zrobiłam sobie wyciszenie, czyli taką krótką medytację, że się położyłam i nie szłam od razu spać, tylko się położyłam, Skupiłam się na tym, żeby właśnie rozluźnić moje ciało, skupiłam się na spokojnym oddechu, w szczególności skupiłam się na rozluźnieniu szczęki, bo ona mi się bardzo zaciska, w szczególności jak właśnie jestem zestresowana i długo zajmuje mi rozluźnienie jej. No i jak już chwilę sobie, tak można powiedzieć, pomedytowałam, to poszłam spać. Bo, i, bo mój organizm po prostu tak działa, że jak on śpi, to on się resetuje i resetuje mi się umysł po prostu, dzięki czemu mogę mieć nowe spojrzenie i pomaga mi to właśnie wyrzucić z siebie takie negatywne emocje, bo one tak jakby znikają. Ja się budzę i ja już nie mam tych myśli, chyba że no sobie je przywołam. Po tym moim spanku, jak się obudziłam, to nastąpiło potrójne, chyba potrójne, mam nadzieję, że się nie pogubiłam w tym liczeniu, potrójne wyrzucenie z siebie tych negatywnych myśli. I było to przelanie myśli i po prostu najpierw pogadałam o tym z siostrą, z którą akurat byłam w pokoju i ona widziała, że jest ze mną bardzo źle, więc na początku nawet się nie pytała, co się dzieje, a jak się obudziłam, no to zapytała, co się dzieje i musiała słuchać mojego monologu. Więc najpierw się wygadałam siostrze, potem pogadałam z koleżanką, co też mnie uspokoiło, a na koniec wyrzuciłam to jeszcze wszystko z siebie, te resztki, które tam zostały, wyrzuciłam wszystko do journala. I ostatnia rzecz, którą zrobiłam, i to jest taka rzecz, o której nie wspomniałam w tych przykładach, co można zrobić, ponieważ to nie pasuje do każdej sytuacji, ale w takiej sytuacji jak ta, którą Wam teraz przedstawiłam, to mi też pomaga zastanowienie się, co następnym razem mogę zrobić lepiej. E, tak bezemocjonalne przeanalizowanie sytuacji, czyli tak trochę jakby spojrzeć z boku na tą sytuację się staram i zaobserwować, gdzie popełniłam błąd, co zrobiłam nie tak, przeanalizować to i zastanowić po prostu, okej, dobra, tu, tu, tu zrobiłam źle, to co następnym razem, jak taka sytuacja się znowu wydarzy, ja mogę zrobić, żeby było inaczej, żeby było lepiej, żeby było tak, jak ja bym chciała, żeby było. No i ja po tej sytuacji z tym moim dniem w pracy wprowadziłam sobie kilka nowych zasad, zrobiłam sobie plan działania w mojej pracy i już nie byłam i prawdopodobnie nigdy nie będę nawet blisko takiej sytuacji, więc no ta sytuacja pomogła mi się ogarnąć, <laughs> musiała się ona gdzieś tam wydarzyć, żebym ja mogła sobie stworzyć plan działania i zobaczyła, gdzie robię błędy, ponieważ ja rzadko jestem sama na zmianie, więc nie mam zbyt często takich okazji. No i pojawiła się ta okazja, akurat tutaj wszystko, co mogło pójść nie tak, to mi poszło nie tak. No taki okropny dzień, ale ten dzień pokazał mi właśnie, na czym muszę się skupić, pomógł mi stworzyć nowy plan działania, który już przetestowałam i który wiem, że działa. I dzięki temu już wiem po prostu, że taka sytuacja się więcej nie wydarzy i mogę być spokojna.
Nie muszę się stresować, że tak będzie wyglądał każdy mój dzień, gdy będę sama na zmianie. No i jak mogliście zobaczyć, ja połączyłam tutaj kilka różnych możliwości, bo też nie ma sensu ograniczać się do tylko jednego sposobu, do jednej rzeczy. Jak macie możliwość i wiecie, że Wam pomaga kilka rzeczy, to sobie je łączcie. Ja tutaj też, tak jak mówię, Wam połączyłam kilka różnych rzeczy, bo wiem, że one u mnie działają. Więc jak wiem, że coś działa, to też nie ma sensu ograniczać się tylko do jednej. I postanowiłam, że wspomnę Wam o tej sytuacji, bo często dręczą nas negatywne myśli wobec tego, co kiedyś zrobiliśmy źle lub nie tak, jakbyśmy chcieli zrobić. A nie oszukujmy się, ja uważam, że to jest po prostu bez sensu. I to sama sobie mówię, nawet jak złapię się sama na takich myślach, to mi uświadomienie sobie właśnie tego, że to jest bez sensu, bardzo pomaga. Oczywiście to nie było tak, że ja sobie, wiecie, mam jakiś negatywny natłok myśli i w ogóle bardzo źle się czuję i mam już taki, że one gdzieś tam przejęły tą kontrolę w tym moim umyśle. No to, to też nie jest tak, że ja sobie powiem, że one są bez sensu i one będą miały, aha, dobra, my jesteśmy bez sensu, to przepraszamy, wychodzimy i nagle pojawi się same, nega- same pozytywne myśli, to też trzeba więcej pracy nad tym, ale wydaje mi się, że takie uświadomienie sobie właśnie, że to, że my myślimy negatywnie o tym, co się kiedyś wydarzyło i się tym dręczymy, jest po prostu bez sensu, może pomóc. Bo jakby co zmieni w Twoim życiu to, że przez następne kilka miesięcy od tej sytuacji będziesz zadręczać się tym, że zjebałaś? Co to zmieni oprócz tego, że będzie psuło Twoją codzienność i sprawiało, że Twoje życie będzie mniej jakościowe? Nic. Twoje zadręczanie się nic nie zmieni, bo sytuacja się już wydarzyła, klamka zapadła, historia została zapisana, już jej nie zmienisz. Nie cofniesz się w czasie, nie wyrwiesz kartki, nie napiszesz na nowo, koniec. Zostaje Ci tylko pogodzenie się z tym, co się wydarzyło, ewentualne przepracowanie sobie tej sytuacji, właśnie wyciągnięcie jakichś wniosków i tyle. A jeśli chodzi o przykład, gdy boimy się czegoś, co ma się wydarzyć, to tutaj mi pomagają zawsze afirmacje i, poza, i pozytywne wizualizowanie danej sytuacji, która mnie stresuje. Nie stawiam negatywnych scenariuszy, bo to zawsze się źle kończy i to nas tylko zniechęca. I nieraz tak się nakręcimy w swojej głowie tymi negatywnymi scenariuszami, że my jeszcze nie podjęliśmy próby, by zrobić jakieś rzeczy, a my już jesteśmy do tej rzeczy negatywnie nastawione i już mam podejście, że w ogóle na pewno nam się nie uda, więc po co się w ogóle starać, a mam to w dupie. Więc to jest po prostu bez sensu. Ale jak już się złapię na tym, że stworzę jakiś negatywny scenariusz, bo tak, też mi się to czasami zdarza, w szczególności w sytuacjach, które są dla mnie mocno stresowe, jak na przykład sytuacje związane z urzędami, które mnie bardzo stresują, ta cała papierologia. I zdarzy mi się czasami, że jak właśnie mam się wziąć za jakąś taką papierologię, to zdarzy mi się, że złapię się na tym, że myślę w ten sposób negatywny, że na pewno coś zepsuję, że gdzieś się pomylę. I jak już się złapię na tej sytuacji, To tworzę sobie dwa pozytywne scenariusze. Nawet jak miała te pozytywne scenariusze wymyślić na siłę i miałoby to być dla mnie męczące, muszę stworzyć dwa. Żeby ich było więcej, żeby one zagłuszyły ten negatywny scenariusz. To też nie jest tak, że to się u mnie pojawiło od razu, bo praca nad negatywnymi myślami, jeśli mamy z tym problem, nie jest niestety łatwa, ale akurat takimi rzeczami jak afirmacje, wyobrażanie sobie pozytywnych scenariuszy, można sobie to troszkę uprzyjemnić, ułatwić i sprawić, że to nie będzie aż taką męczarnią. I muszę na koniec przejść jeszcze do wyjątku, bo istnieje pozytywny rodzaj negatywnych myśli, chyba mogę to tak nazwać. Jest to rodzaj negatywnych myśli, jakichś złych scenariuszy, które są dla nas tak straszne, że napędzają nas do działania, by to złe nigdy się nie wydarzyło. Jest to pewien rodzaj motywacji i podam Wam tutaj przykład, jak to działa. Na przykład tak bardzo boimy się życia w ubóstwie, że robimy wszystko, by zarabiać możliwie jak najwięcej, ciągle poszerzać swój finansowy rozwój oraz na przykład doprowadzać do tego, że będziemy mieli więcej, coraz więcej źródeł dochodu. To jest taki przykład, który wydaje mi się najlepiej obrazuje ten dziwny rodzaj motywacji, że po prostu tak bardzo się boimy jakiejś takiej negatywnej myśli, że będziemy robić dosłownie wszystko, by do niej nie doszło, przez co będziemy się motywować do działania, żeby jak najbardziej się oddalić od tej myśli. Jest coś takiego, ale no tak jak mówię, nie u każdego to działa. I to wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym temacie. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny oraz że się Wam spodobał. Możecie zostawić po sobie jakiś znak w komentarzu, by ten odcinek dotarł do jak największej ilości osób i słyszymy się w następnym odcinku. Bye bye!